Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażemy Wam komiks Przygody Gala Asteriksa od wydawnictwa Egmont. Jest to wydanie specjalne komiksu z niepublikowanymi materiałami roboczymi autorów. Możemy zobaczyć, jak powstawał komiks. A wydany on został na sześćdziesięciolecie Asteriksa. Galia. Galia, która w pięćdziesiątym roku przed narodzeniem Chrystusa została podbita przez Rzymian, ale nie cała, bo był tam jej fragment właśnie, gdzie mieszkali nasi bohaterowie. No i oni nie dają się Rzymianom. Mamy tutaj naszych bohaterów, krótkie ich opisy. No i komiks, jak to komiks o Asterixie i Obelixie. Czyta się doskonale i przygody, które z nimi tutaj przeżywamy, nieraz przyprawiają o napady śmiechu. Jest dużo humoru, dużo się dzieje. Asteriks i Obeliks to są bohaterowie, których ja znam z dzieciństwa i naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego moje dziewczyny jeszcze nie czytały ich przygód, bo to jest nasz pierwszy komiks o Asterixie i Obelixie właśnie i na pewno nie ostatni. Ilustracje, które ja znam z mojego właśnie dzieciństwa. Tak mi się wydaje, że są dokładnie takie same. Bohaterowie na pewno są tak samo przedstawieni. Dla mnie jest to zupełnie nowa historia, a w dalszej części komiksu, jak już się skończy nasza historia, no, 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 no jest! Mamy kulisy powstania. Jest tutaj masa ciekawostek, informacji, są szkice, zobaczcie. Bardzo dużo fajnych rzeczy można się dowiedzieć z tego działu, od Ameriksa do Asterixa. Zobaczcie, jak fajnie to wszystko tu zostało stworzone. Jest scenariusz. Tutaj mamy nawet tą samą stronę, gdzie ona jest. Zobaczcie. Pierwsza strona naszego komiksu. O, tutaj tak wygląda. A w komiksie wygląda tak. Jest to dokładnie to samo. Tam mogliście zobaczyć, nie, nie było oczywiście po polsku, bo to były szkice, oryginały, przygody gala Asteriksa z okazji sześćdziesięciolecia. Więcej o komiksie na blogu w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam i dziękuję już za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach i zapraszam na playlistę Dzieciaki czytają, gdzie masa książek i komiksów dla dzieci jest. Do usłyszenia.